Witam Was, zapraszam Was na mniej więcej pomnik podobny co był w Moszczenicy, a więc który znajduje się zaraz przy samej drodze głównej krajowej dwadzieścia osiem. Tak, to, to na Nowy Sącz się jedzie, to na Gorlice, czyli tam tak Nowy Sącz Grybów coś wcześniej. A więc tego nie nagrywałem, to popiera, tego to sobie też nagram. W, w dniu dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w walce z okupantem polegli w tym miejscu żołnierze Armii Krajowej obwodu Gorlickiego Kendra Władysław, pseudonim Cień, Kazimierz Brenner, Brenner, pseudonim Oświęcim, cześć ich pamięci. Ten się znajduje, oczywiście ta mogiła, mogiła, może pomnik w wersji oczywiście między cmentarzem siedemdziesiąt cztery parafialnym przy okazji, i między oczywiście y, w Szymbarku, a siedemdziesiąt trzy dro, y, tego droga. Tu najwięcej mam do nagrywania w Szymbarku, jeszcze jeden, a w pozostałych miejscowościach już raczej jeden. Y, po jednym cmentarzu i tu będę raczej, teraz to już raczej będę kończył, będziemy się oddalać, a więc i się będziemy tutaj w razie czego żegnać. A więc do zo.